Mechanizm trzeci. Priorytetem jest zysk. Podstawową motywacją w systemie monetarnym jest zysk, lub zdobywanie pieniędzy poprzez wykorzystanie pracy innych. Wszyscy gracze muszą, aby utrzymać się przy życiu, szukać strategii pozyskania dochodu. Pracownik szuka najlepszej możliwej zapłaty za swoje usługi, podczas gdy pracodawca stara się ciągle zmniejszać koszty produkcji, by zwiększyć swoje zyski. To jest dominująca mentalność w systemie monetarnym. Zaś ci, którzy osiągają największe bogactwo, czyli materialny sukces, są najczęściej najbardziej bezwzględni. Choć wiele osób broniących tego systemu może w nieskończoność powtarzać, jakie to etyczne standardy stosują w swoich praktykach. Historia pokazała, że nastawienie na zysk jest tak naprawdę chorobą, nie tylko zatruwającą nasz dobrobyt i standardy życia, ale również środowisko, na którym polegamy, we wszystkim, co jest nam potrzebne jako gatunkowi. Zanim jednak przejdziemy do negatywnych konsekwencji tej mentalności, zastanówmy się nad tym, co wielu uważa za dobrą stronę systemu nastawionego na zysk, czyli motywacji. Jak głosi teoria, potrzeba zysku dostarcza ludziom lub organizacjom motywacji do pracy nad nowymi pomysłami lub produktami, które potem będą sprzedawać na rynku. Innymi słowy, założenie jest takie, że potrzeba przetrwania poprzez zysk jest jedyną motywacją, pozwalającą na osiąganie jakiegokolwiek postępu w społeczeństwie. Zacznijmy od tego, że najbardziej wartościowy wkład w społeczeństwo prawie nigdy nie pochodziło od korporacji szukających zysku. Nikola Tesla nie wymyślił prądnicy prądu przemiennego, bo chciał zarobić trochę grosza. Louis Pasteur, Charles Darwin, bracia Wright, Albert Einstein i Isaac Newton nie wnieśli swojego gigantycznego wkładu do społeczeństwa z powodów materialistycznych. Choć jest prawdą, że przydatne wynalazki pochodzą czasem z chęci osobistego zysku, ich intencja nie ma nic wspólnego z problemami ludzkimi czy społecznymi. To myślenie o własnym przetrwaniu jest tam prawdziwą motywacją. Chęć zysku niemal zawsze jest stawiana przed zagadnieniami czysto ludzkimi, a jeden rzut oka na powodujące raka konserwanty w żywności, planowane zużywanie się niemal wszystkiego, co jest produkowane, i przemysł farmaceutyczny, liczący sobie po trzysta dolarów za antybiotyk, pozwala stwierdzić, że oparta na zysku motywacja jest w istocie szkodliwa, gdyż prawdziwą motywacją nie jest, by przysłużyć się społeczeństwu w sensowny sposób, ale by wyssać z niego jak się da, tyle bogactwa, ile się da. Zysk jest w istocie błędną motywacją. Problemy w naszym opartym na zysku społeczeństwie rozwiązuje się tylko wtedy, kiedy da się na tym zarobić.
Konsekwencje psychologiczne i socjologiczne efekty stawiania zysku na pierwszym miejscu są zabójcze, kiedy weźmie się pod uwagę zachowanie ludzi. W zasadzie cała struktura narzuconej kontroli została stworzona, by radzić sobie z niekończącymi się problemami związanymi z potrzebą przetrwania poprzez zysk. Nazywa się ona systemem prawnym. Choć niezwiązane z systemem monetarnym przestępstwa, zwykle rodzące się z ego, zazdrości, emocjonalnej deprawacji, czy innych kwestii psychologicznych są obecnie problemem, częstość ich występowania jest niczym, w porównaniu do przestępstw umotywowanych pozyskaniem pieniędzy lub własności. W zasadzie jeśli zdefiniujemy przestępstwo jako zepsucie, zaś zepsucie jako moralne zboczenie, nieuczciwość, to zyskujemy zupełnie nową perspektywę. Gdy się przyjrzysz, zobaczysz, że niemal każda strategia prowadząca do zysku jest zepsuta u podstaw. Jest jedynie w określonym zakresie, w którym zachowany zostaje konsensus przyjmowana za normalną, przez uwarunkowaną kulturę. Przykładowo, kiedy idziesz do spożywczego i kupujesz paczkę płatków, w dziewięć na dziesięć przypadków zajmują one jedynie sześćdziesiąt procent powierzchni wewnątrz opakowania. Ta strategia marketingowa, jak nazwałaby to firma produkująca płatki, jest w istocie po prostu wierutnym marnotrawnym kłamstwem. Agencje marketingowe, wraz ze swoimi taktykami manipulacji, są prawdopodobnie jednymi z najbardziej zepsutych instytucji na tej planecie. Niestety, zostaliśmy uwarunkowani, by nazywać to wszystko promocją lub strategią. Więcej o społecznych wypaczeniach powodowanych przez reklamę, w sekcji Wypaczenie wartości tego rozdziału. Teraz, dla ułatwienia dalszej dyskusji, o mającym swój początek w systemie monetarnym zepsuciu, podzielimy te negatywne zachowania na trzy kategorie. Zwykłe przestępstwo, korporacyjne przestępstwo i rządowe przestępstwo. jeden. Zwykłe przestępstwo, biorące się z pogoni za pieniędzmi, zaczyna się od najprostszej kradzieży, przez nielegalną sprzedaż czy oszustwo, po brutalny napad rabunkowy. Tym produktom ubocznym systemu monetarnego zwykle nie poświęca się odpowiedniej uwagi, gdyż większość zdaje się traktować tych przestępców jako rodzaj społecznej anomalii, niż połączyć ich zachowanie z potrzebą przetrwania czy zabezpieczenia swojego bytu. Nieodłączny stres i inne tego rodzaju czynniki również są pomijane.
Badania Marva Fowles, przeprowadzone w latach dziewięćdziesiątych na Uniwersytecie Utah, odkryły silne powiązania między bezrobociem a przestępstwem. Badania przeprowadzono w trzydziestu głównych metropoliach świata, których łączna populacja przekraczała osiemdziesiąt milionów. Ich wyniki pokazują, że jeden procent wzrostu bezrobocia dał sześć przecinek siedem procent wzrostu ilości morderstw, trzy przecinek cztery procent wzrostu ilości brutalnych napadów, dwa przecinek cztery procent wzrostu ilości kradzieży. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego przełożyło się to na tysiąc czterysta pięćdziesiąt dziewięć dodatkowych morderstw, sześćdziesiąt dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt dodatkowych brutalnych napadów, dwieście dwadzieścia trzy tysiące pięćset dodatkowych kradzieży. Gdybyś pozbawił dobrze ułożoną osobę, o wysokich standardach moralnych wszystkiego, co posiada, i wyrzucił ją w biednym mieście z jedną koszulą na plecach, to jest wysoce prawdopodobne, że ta osoba, chcąc przetrwać, zaczęłaby kłamać, oszukiwać i kraść. Nie ma nic dziwnego w tym, że najbiedniejsze dzielnice w Stanach Zjednoczonych przodują w statystykach przestępczości. Ktoś, kto urodził się w zdeprawowanym środowisku, z niewielką ilością zasobów, słabą edukacją i marnymi perspektywami na pracę, będzie robił to, co musi, żeby przetrwać. Chodzi o to, że to ekonomiczne zepsucie, czyli niedobór, a nie tak zwane genetyczne przestępcze skłonności, tworzą tego rodzaju negatywne zachowanie. dwa. Przestępstwo korporacyjne, niemal zawsze umotywowane wyłącznie chęcią zysku, może przybierać różne formy. Planowane zużywanie, manipulacja rynkiem, outsourcing, zmowy cenowe, praktyki monopolistyczne i wykorzystywanie pracowników, to tylko niektóre warte odnotowania. Poczynając od firmy Enron, celowo wyłączającej kalifornijskie elektrownie, celem podbicia cen swoich akcji, aż po korporację farmaceutyczną Bayer, świadomie wprowadzającą do obiegu leki zakażone H I V. Powinno być jasne dla większości ludzi, że przestępstwa korporacyjne zdarzają się ciągle i często są znacznie gorsze od zwykłych przestępstw, gdyż ich reperkusje dotykają zwykle olbrzymich grup ludzi. Potrzeba zabezpieczenia swojej pozycji rynkowej, w przypadku przestępcy korporacyjnego, nie jest niczym innym niż potrzeba przeżycia zwykłego przestępcy. Podczas gdy ten ostatni zwykle popełnia przestępstwa, żeby utrzymać się przy życiu, ten pierwszy robi to, chcąc zabezpieczyć swoją pozycję, władzę, styl życia i bogactwo.
Jest to oparte na strachu. Pojęcie chciwości, manifestujące się często poprzez ciągłą niepewność, pochodzącą ze strachu przed utratą tego, co się posiada, służy za motywację dla większości przestępstw korporacyjnych. To jak uzależnienie od hazardu. Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Ta neuroza jest podtrzymywana i umacniana przez społeczne czynniki produkowane przez system monetarny. Istnieje bowiem niekończący się strumień nowych luksusów, dostępnych wraz z powiększaniem się siły nabywczej danego człowieka, czyli posiadłości, jachty, limuzyny, diamenty, ziemia i tym podobne. Więcej na ten temat w rozdziale Wypaczenie wartości. trzy. Przestępstwo rządowe jest jednym z najbardziej skomplikowanych i trudnych rodzajów zachowań do przeanalizowania, ponieważ na pojmowanie rządu silny wpływ mają systemy wartości, jakie klasa rządząca utrzymuje w społeczeństwie za pośrednictwem mass mediów i tradycyjnego politycznego szowinizmu. Innymi słowy, patrząc na horror rządów Hitlera, wielu zdaje się zapominać, że ludność niemiecka również popierała wartości antysemickie propagowane przez reżim za pomocą mediów. To samo można powiedzieć o amerykańskiej inwazji na Irak. Była ona początkowo napędzana przez społeczne poparcie, bazujące na nienawiści i strachu przed tak zwanymi islamskimi terrorystami, a wywołane atakami z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Biorąc to pod uwagę, odejdźmy od naszych tradycyjnych wartości, lojalności i patriotyzmu, i zobaczmy, czym rząd, wewnątrz ekonomii monetarnej, faktycznie jest, i co reprezentuje. Zacznijmy od tego, że każdy w rządzie dostaje pensję, a wszelkie ich przedsięwzięcia muszą być finansowane. Te pieniądze pochodzą oczywiście z podatków nakładanych na ludność, lub z pożyczek udzielanych przez banki, lub inne rządy. Podatki są generowane przez handel, lub dochód z handlu, podczas gdy pożyczki muszą zasadniczo zostać spłacone pieniędzmi pochodzącymi również z handlu, kolejnych pożyczek, lub kolejnych podatków. Głównym zadaniem rządu jest ustalenie praw regulujących funkcjonowanie społeczeństwa. W idealnym układzie, to dobro publiczne byłoby dla rządu na pierwszym miejscu. Niestety, historia pokazała, że tak nie jest i rzadko kiedy bywało. Zamiast tego, rząd jaki znamy, jest w zasadzie korporacją nadrzędną, wobec wszystkich innych, działających w gospodarce kraju. Oczywiście ma to sens, biorąc pod uwagę fakt, iż wartość kraju jest liczona zgodnie ze stanem jego gospodarki.
To oznacza, że rząd jest żywotnie zainteresowany stanem gospodarki swojego kraju, a już w szczególności swojej własnej klasy społecznej, czyli bogatej klasy wyższej. Zainteresowanie jakiejś osoby lub grupy osób tym, że może coś zyskać lub stracić, zależnie od rządowych decyzji, jest dwukierunkowe. Polityk może dostać monetarne dotacje od jakiejś firmy, której sprzyja w swoich działaniach. Podczas gdy ta firma czerpie zyski z praw ustalonych zgodnie z jej interesami. Lobbing i dotacje w Stanach idą w miliony dolarów, dawane pod pretekstem dotowania na realizację programu partii. Przykładów zmów korporacji z rządem jest wiele, począwszy od zatwierdzania nieprzetestowanych leków przez amerykańskie F D A lub podobne instytucje innych krajów, aż po zniesienie, za sprawą lobby paliwowego, kalifornijskiego zakazu emisji gazów cieplarnianych. Tym niemniej, największym wynikającym z systemu monetarnego przestępstwem rządów jest wypowiadanie wojny w celu zapewnienia zysków korporacjom. Słowami dwukrotnego odbiorcy Medalu Honoru, generała dywizji Smedleya de Butlera. Cytat. Wojna to przekręt. Zawsze nim była. Możliwe, że najstarszym, chyba najbardziej dochodowym, a już na pewno najbardziej paskudnym. To jedyny przekręt na skalę międzynarodową. Jedyny, w którym zyski liczone są w dolarach, a straty w życiu. Przekręt można moim zdaniem najlepiej opisać jako coś, co nie jest tym, czym się większości ludzi wydaje. Jedynie niewielka grupa ludzi wewnątrz wie, w czym rzecz. Zyskuje na nim niewielu, a wielu ponosi straty. Trzymając się z dala od wojny, niewielu dorabia się prawdziwych fortun. Koniec cytatu. W pierwszej wojnie światowej jedynie garstka ludzi zyskała na konflikcie. Przynajmniej dwadzieścia jeden tysięcy nowych milionerów i miliarderów pojawiło się w Stanach podczas wojny światowej, według raportu Kongresu dotyczącego zarobków korporacji i dochodów rządowych. Biorąc pod uwagę zyski stu dwudziestu dwóch producentów konserw, stu pięćdziesięciu dwóch producentów bawełny, dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu wytwórców ubrań, czterdzieści dziewięć stalowni i trzystu czterdziestu producentów węgla działających podczas wojny, zyski poniżej dwudziestu pięciu procent były wyjątkami. Przykładowo, kompanie węglowe zarabiały między sto a siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć procent na swoich akcjach w czasie wojny. Pakowacze z Chicago podwajali lub potrajali swoje zyski.
Nie zapominajmy też o bankowcach, którzy finansowali Wielką Wojnę. Jeśli ktokolwiek spijał śmietankę zysków, to były to właśnie banki. Będąc częściej spółkami cywilnymi niż korporacjami, nie musiały się tłumaczyć swoim udziałowcom, a ich zyski były równie tajne, co wielkie. Nie wiem, jak banki zarobiły swoje miliony i miliardy, ponieważ te sekrety nigdy nie wyszły na jaw, nawet przed Komisją Senacką. Druga wojna światowa, wojna w Korei, Wietnam, a teraz Irak i Afganistan, nie stanowią wyjątku. Przyspieszona produkcja w przemyśle, kontrakty z wojskiem, kontrakty na odbudowę. Pozyskiwanie, inaczej kradzież źródeł energii i surowców, wysoko oprocentowane pożyczki wydawane po wojnie, przez Bank Światowy i prywatne banki, krajom w niej uczestniczącym, a nawet przemyt narkotyków przez C I A, to tylko kilka z najbardziej dochodowych środków. Motywacja dla wojny jest złożona z trzech części. jeden. Zyski w przemyśle, maksymalnie zwiększane przez elitę. dwa. Pozyskiwanie surowców, czyli kradzież. trzy. Geopolityczne układy, mające na celu ułatwienie dalszego powiększania zysków przemysłu oraz kradzieży surowców. To jedna z najpoważniejszych chorób, powodowanych przez potrzebę bogactwa i władzy. Rząd, mając pod ręką swój zespół morderców o wypranych mózgach, jest uwikłany w ostateczną formę ochrony swojego bytu kosztem innych. I tak długo, jak długo wszystkie zasoby świata będą gromadzone dla ochrony interesów grupki ludzi, cykl wojen nigdy się nie zakończy. Powyższa klasyfikacja zepsucia jest tylko generalizacją. Wiele niuansów codziennego ludzkiego życia również jest zatrutych przez mechanizmy dążenia do zysku. Nieuczciwość, przejawiająca się choćby w sztuce negocjacji, gdzie dwoje ludzi biznesu konkuruje ze sobą mając na uwadze tylko swój własny interes, przy całkowitym braku szacunku dla drugiego. Czy choćby poprzez brak równowagi wbudowane w relacje pracownik-pracodawca, w których jeden próbuje zmaksymalizować ilość wykonywanej pracy, by zredukować ilość płatnych godzin pracy, podczas gdy drugi stara się zwiększać ilość spędzonego przy pracy czasu, celem zyskania większego przychodu. Podsumowując, nastawienie na zysk powoduje powstanie mentalności my kontra oni. Ponieważ wewnątrz systemu monetarnego musi istnieć relacja kupujący-sprzedający, pracownik-pracodawca, klient-właściciel, mieć nie mieć. W tej rzeczywistości każda ze stron musi starać się o wytworzenie warunków, które są dla niej najbardziej zyskowne, przez co nowe strategie są ciągle poszukiwane, i rozgrywa się nieustanna walka. Wszyscy prowadzimy ze sobą nawzajem wojnę o przetrwanie.
Ta batalia nie daje zbyt dobrych rezultatów w kwestii zrównoważonego rozwoju ludzkości. A chory, zanieczyszczony i spaczony świat, który widzisz dookoła siebie, jest tego wynikiem.